Cześć wszystkim. Dzisiaj porozmawiamy o dziesięciu najważniejszych problemach z układem hamulcowym, o których powinien wiedzieć każdy właściciel samochodu. Układ hamulcowy jest jednym z najważniejszych systemów bezpieczeństwa w samochodzie, dlatego tak ważne jest, aby dbać o jego prawidłowe działanie. W tym filmie omówimy najczęstsze problemy z układem hamulcowym, ich objawy i sposoby naprawy. Pamiętajcie, że regularne przeglądy i konserwacja układu hamulcowego są kluczowe dla zapewnienia bezpieczeństwa na drodze. Zapraszam do oglądania. Cześć wszystkim. Dzisiaj porozmawiamy o dziesięciu najważniejszych problemach z układem hamulcowym, o których powinien wiedzieć każdy właściciel samochodu. Układ hamulcowy jest jednym z najważniejszych systemów bezpieczeństwa w samochodzie, dlatego ważne jest, aby wiedzieć, jak go utrzymać w dobrym stanie. Klocki hamulcowe są jednym z najbardziej zużywalnych elementów układu hamulcowego. Z czasem zużywają się i stają się cieńsze. Kiedy klocki hamulcowe są zbyt zużyte, nie będą w stanie skutecznie zatrzymać samochodu. Objawami zużytych klocków hamulcowych są świszczący dźwięk podczas hamowania, drgania pedału hamulca, zwiększona odległość hamowania. Jeśli zauważysz którykolwiek z tych objawów, należy jak najszybciej wymienić klocki hamulcowe. Nieszczelny układ hamulcowy może powodować utratę płynu hamulcowego, co może prowadzić do utraty skuteczności hamowania. Objawami nieszczelnego układu hamulcowego są miękki pedał hamulca, zwiększona odległość hamowania, wyciek płynu hamulcowego. Jeśli zauważysz którykolwiek z tych objawów, należy jak najszybciej sprawdzić układ hamulcowy. Zapowietrzony układ hamulcowy może powodować spągły pedał hamulca i zmniejszoną skuteczność hamowania. Objawami zapowietrzonego układu hamulcowego są miękki pedał hamulca, zwiększona odległość hamowania, pedał hamulca pulsuje. Jeśli zauważysz którykolwiek z tych objawów, należy jak najszybciej odpowietrzyć układ hamulcowy. Tarcze hamulcowe są również elementem zużywalnym układu hamulcowego. Z czasem zużywają się i stają się cieńsze. Kiedy tarcze hamulcowe są zbyt zużyte, mogą powodować wibracje podczas hamowania. Objawami zużytych tarcz hamulcowych są wibracje pedału hamulca, piszczący dźwięk podczas hamowania, zwiększona odległość hamowania. Jeśli zauważysz którykolwiek z tych objawów, należy jak najszybciej wymienić tarcze hamulcowe. Cylinder hamulcowy jest odpowiedzialny za wytwarzanie ciśnienia w układzie hamulcowym. Wadliwy cylinder hamulcowy może powodować utratę skuteczności hamowania. Objawami wadliwego cylindra hamulcowego są miękki pedał hamulca, zwiększona odległość hamowania, wyciek płynu hamulcowego.
Jeśli zauważysz którykolwiek z tych objawów, należy jak najszybciej wymienić cylinder hamulcowy. Płyn hamulcowy jest odpowiedzialny za przenoszenie ciśnienia z pedału hamulca do zacisków hamulcowych. Z czasem płyn hamulcowy pochłania wilgoć, co może prowadzić do korozji układu hamulcowego. Objawami zużytego płynu hamulcowego są miękki pedał hamulca, zwiększona odległość hamowania, pedał hamulca pulsuje. Jeśli zauważysz którykolwiek z tych objawów, należy jak najszybciej wymienić płyn hamulcowy. Czujnik A B S jest odpowiedzialny za wykrywanie prędkości obrotowej kół. Wadliwy czujnik A B S może powodować, że system A B S nie będzie działał prawidłowo. Objawami wadliwego czujnika A B S są zapalenie się kontrolki A B S na desce rozdzielczej, blokowanie kół podczas hamowania, piszczący dźwięk podczas hamowania. Jeśli zauważysz którykolwiek z tych objawów, należy jak najszybciej wymienić czujnik A B S. Wzmacniacz hamulców wspomaga kierowcę w hamowaniu. Wadliwy wzmacniacz hamulców może powodować, że pedał hamulca będzie twardy lub miękki. Objawami wadliwego wzmacniacza hamulców są twardy pedał hamulca, miękki pedał hamulca, zwiększona odległość hamowania. Jeśli zauważysz którykolwiek z tych objawów, należy jak najszybciej wymienić wzmacniacz hamulców. Przewody hamulcowe są odpowiedzialne za transport płynu hamulcowego do zacisków hamulcowych. Zardzewiałe przewody hamulcowe mogą pęknąć, co może prowadzić do utraty skuteczności hamowania. Objawami zardzewiałych przewodów hamulcowych są wyciek płynu hamulcowego, miękki pedał hamulca, zwiększona odległość hamowania. Jeśli zauważysz którykolwiek z tych objawów, należy jak najszybciej wymienić przewody hamulcowe. Zacisk hamulcowy jest odpowiedzialny za zaciskanie klocków hamulcowych na tarczach hamulcowych. Wadliwy zacisk hamulcowy może powodować, że klocki hamulcowe nie będą się zaciskać równomiernie, co może prowadzić do zmniejszonej skuteczności hamowania. Objawami wadliwego zacisku hamulcowego są piszczący dźwięk podczas hamowania, drgania pedału hamulca, zwiększona odległość hamowania. Jeśli zauważysz którykolwiek z tych objawów, należy jak najszybciej wymienić zacisk hamulcowy. Układ hamulcowy jest jednym z najważniejszych systemów bezpieczeństwa w samochodzie, dlatego ważne jest, aby wiedzieć, jak go utrzymać w dobrym stanie. Regularnie sprawdzaj układ hamulcowy i wymieniaj zużyte części, aby upewnić się, że Twój samochód hamuje prawidłowo. Pamiętaj, że Twoje bezpieczeństwo i bezpieczeństwo innych użytkowników drogi zależy od sprawnego układu hamulcowego. Czy hamulce piszczą, samochód ściąga na bok lub na podłodze garażu jest gigantyczna kałuża? Wszystko to wskazuje na problem z układem hamulcowym. Układ hamulcowy jest jednym z najważniejszych elementów bezpieczeństwa w samochodzie. Pozwala on na bezpieczne zatrzymanie pojazdu, a jego sprawność jest kluczowa dla uniknięcia wypadków. Niestety, układ hamulcowy jest również podatny na różnego rodzaju awarie. W tym filmie przedstawimy dziesięć najważniejszych problemów z układem hamulcowym, o których powinien wiedzieć każdy właściciel samochodu. Klocki hamulcowe to element układu hamulcowego, który zużywa się najszybciej. Podczas hamowania klocki trą o tarcze hamulcowe, co powoduje ich stopniowe zużywanie. Zużyte klocki hamulcowe mogą powodować piszczenie, drgania lub wydłużenie drogi hamowania. Tarcze hamulcowe to kolejny element układu hamulcowego, który ulega zużyciu. Podczas hamowania klocki hamulcowe trą o tarcze, co powoduje ich stopniowe zużywanie. Zużyte tarcze hamulcowe mogą powodować drgania, pulsacje lub wydłużenie drogi hamowania. Nieszczelność układu hamulcowego może powodować wyciek płynu hamulcowego. Płyn hamulcowy jest niezbędny do prawidłowego działania układu hamulcowego. Nieszczelność może powodować spadek ciśnienia w układzie hamulcowym, co może prowadzić do wydłużenia drogi hamowania lub nawet całkowitej utraty możliwości hamowania. Zapowietrzenie układu hamulcowego może wystąpić w wyniku nieszczelności lub nieprawidłowej wymiany płynu hamulcowego. Zapowietrzenie powoduje, że w układzie hamulcowym znajdują się pęcherzyki powietrza, które zmniejszają skuteczność hamowania. Zablokowanie kół podczas hamowania może być spowodowane przez zbyt mocne naciśnięcie pedału hamulca lub przez awarię układu A B S. Zablokowane koła tracą przyczepność do nawierzchni, co może prowadzić do utraty kontroli nad pojazdem. Ściąganie samochodu na bok podczas hamowania może być spowodowane przez zużyte klocki hamulcowe, zużyte tarcze hamulcowe lub przez awarię układu hamulcowego. Ściąganie samochodu na bok podczas hamowania może być niebezpieczne, ponieważ może prowadzić do utraty kontroli nad pojazdem. Drgania pedału hamulca mogą być spowodowane przez zużyte tarcze hamulcowe, zużyte klocki hamulcowe lub przez awarię układu A B S. Drgania pedału hamulca mogą być niebezpieczne, ponieważ mogą utrudniać kontrolowanie siły hamowania. Piszczenie hamulców może być spowodowane przez zużyte klocki hamulcowe, zużyte tarcze hamulcowe lub przez zanieczyszczenie układu hamulcowego. Piszczenie hamulców może być uciążliwe, ale zwykle nie jest niebezpieczne. Wydłużenie drogi hamowania może być spowodowane przez zużyte klocki hamulcowe, zużyte tarcze hamulcowe, nieszczelność układu hamulcowego lub przez zapowietrzenie układu hamulcowego. Wydłużenie drogi hamowania może być niebezpieczne, ponieważ może prowadzić do kolizji. Miękki pedał hamulca może być spowodowany przez nieszczelność układu hamulcowego, zapowietrzenie układu hamulcowego lub przez zużycie elementów układu hamulcowego. Miękki pedał hamulca może być niebezpieczny, ponieważ może utrudniać kontrolowanie siły hamowania. Jeśli zauważysz którykolwiek z powyższych objawów, powinieneś jak najszybciej udać się do mechanika w celu sprawdzenia układu hamulcowego. Pamiętaj, że układ hamulcowy jest jednym z najważniejszych elementów bezpieczeństwa w samochodzie. Jego sprawność jest kluczowa dla uniknięcia wypadków.